Siemanko, moi drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Alfie, a dzisiaj zagramy już dawno niegraną grę o nazwie Critical Ops. Ja tak dzisiaj już sobie nagrałem Hero Zero, nie? I tak patrzę, że coś tam miałem na początku, smętny głos. Nie wiem, było rano, teraz w sumie też jest rano, <laughs> ale trudno, jakoś lepiej się czuję. Wystarczyło 10 minut, <laughs> więc wiecie, jakie mam misje. 30 graczy z SG551, 10 trafień w głowę i dwu... A, to spoko. W sumie zabicie graczy. Dolecimy deathmatchik. I w sumie chyba tyle. Obyśmy zaczęli od końca. Znaczy B, od końca. <laughs> Od 0 minut, nie? Żeby nam od początku meczu, właśnie. No i dupa. Zagram dwie rundki. To jest właśnie SG551. Trafiłem do niego skina, więc fajnie. Oho. What the fuck, gdzie on jest? Coś tak zamilkłem, ale wiecie. Zdechłem. O, wygrałem. To ja idę sobie. Udaję, że mnie nie ma. A, mnie zobaczył, kurde, myślałem, że mnie pewnie kropkę zobaczył. No trudno. Siema, obsie. Kurczę, jakoś nie mogę się rozgrać. No trudno. A może trafiłem na dobrych ludzi po prostu. Wcześniej były takie nubki, co strzelać nie umiały. Pyk, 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 ojojoj. Nie jest dobrze. Lepiej się skampić. Zabiję go? Nie, nie zabił. Huu. O Jezu. Tak to się robi. W sumie to na ślepo strzeliłem, ale cicho. To jest świr. To jest świr. Tutaj chyba nikt nie idzie. Oho. Aha, no. Melinda Denisa, ale kurde kozak. Wiem, że teraz zdechnę. Ej, wcześniej go tam nie było. Nie, tam dupa. No lecimy dalej. Kurde, likwidacje się odbywają. Tu, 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 tu.
O ty, ale podszedł plecy. Domyślałem się, że zaraz ktoś będzie strzelał we mnie. Aj, nie zdążyłem. No niestety. Pewnie to będzie przegranko, tak, bo mamy mniej killi. Tędy nie idę, bo mi się nie chce. Widziałem typa. Kurde no, jakoś nie mogę się rozgrać. Dawno nie grałem, wiecie. Gościu jak zraszował. O, mój trup. <laughs> Mój trup. Siema, siema. Idziemy, idziemy, typa, idziemy. Jakby ktoś oczywiście chciał zagrać ze mną w tą gierkę, to po prostu pisać pod komentarzem, tam się zgadamy. O ty. Dobra, zabity. Kurde. Aj, dupa. Nie fajnie, powiem wam, nie fajnie. Przegraliśmy, ale w sumie niewiele, niewiele. Kurczak, ten się exp teraz wolno nabija, to jest mała głowa. 5-5. No! Wyszedłem w sumie na 0, oprócz tej asysty. To w sumie wyszedłem na 1,5. No ale trudno, lecimy z kolejną giereczką. Czyli z kolejnym klasykiem. Deathmatch. Lecimy. Ile się już mi nagrywa tak w ogóle? 4 minuty? A, to luzik, luzik. O, znowu ta sama mapa. Osobiście wolałem pograć na innej, no, ale niech będzie. Nie chce mi się już z niej wychodzić. O, super. Lecimy na hardcora, bo teraz jest jeszcze rozgrzewka. My mamy full team. O, właśnie. Gościu zabił z pistoletu. No, nieźle, nieźle. Jeszcze raz wam serdecznie dziękuję za tyle subskrypcji. Jesteście najlepsi. O, nasze, super. Ja uciekam. O, to jest najlepsza broń. Polecam. Siema, Julien. To ja stanę tutaj. O ty. Kurczę. W głowy trafił. Niedobrze, niedobrze. Dlatego nie mogę dobrze grać, bo mam coś na oczach. <laughs> Kaptur mi się zsunął na oczy. O, dobra, chodź tu.
Nie żyjesz. Ej, wygraliśmy, fajnie. Znaczy, <laughs> wygraliśmy miejscówkę. To ja żegnalski. Pyk, kampimy się. No chodź, chodź. A, dostał hedzika ładnego. No wychyl się, wychyl, wychyl, wychyl. A, wyszedł za bardzo, kurde, ja się poza tym akurat spojrzałem na minimapę i gościu wylazł. Ja pierdzielę. Elo. Gdzie jesteś, gdzie jest? O, dobra, zabity, zabity. Nie spodziewałem się, go zabiję. Uważaj, opsie, tutaj będą szli do ciebie ludziska. No, ja przejdę tutaj. No, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie. Aj, się podstawiłem. Jakoś go nie zauważyłem, tylko czerwone strzałki. Dobra, dobrze, że go zabiłeś. Masz szczęście. To jest najlepsza kampa. Się ludzie nie spodziewają, że tutaj nagle jesteś. Ole gościa naparzają. Ja nie mam granatów, no tak. Pa, nie spodziewał się. I teraz przykucnę tutaj i też się nie będzie spodziewał. Aha, bo tu idą typy. A nie, tam idą. Śmiercionośny strzał w stopę, jak ja to lubię. Giń. Niewierna po kraku. To ja lecę, lecę, lecę. Mhm. Tutaj ktoś idzie. O nie, tam są dalej, dobra. Ej, my to możemy wygrać, powiem wam. No dobra. O kurde, mam już jeden nabój, znaczy jeden magazynek. Został mi. Niedobrze, niedobrze. Co? Dlaczego on tam się znalazł? Nie wiem. Dobrze, że gościu sobie z nim poradził. Siema. Czy idziemy tutaj? Aj, mało HP miałem. I idziemy dalej. Pyk, pyk, pyk. Kurde, znowu jakoś mi się dziwnie kieruje tą postacią.
Wiedziałem. Aha, może to było gdzie indziej. No dobra, to pójdziemy tutaj. Może coś się stanie. Zdechnę, zdechnę, zdechnę. Może nie? Tak, zdechłem, o Jezu, na oany się nabiłem. Ale jaja. Ile jeszcze tych killi? 2. Trzeba dać radę. Siema. Pyk, i dostał hedzika. Lecimy. Właśnie ile headów jeszcze muszę narobić, tak z ciekawości. Jeszcze jeden. A, to fajnie. Przy okazji się może coś zrobi. Uuu. O, super. Aj, nie dałem rady. No trudno. Ale fajnie, bo mam już 2 zrobione, czyli teraz zostało mi... Wszystko zrobiłem! Ja pierdzielę, ale fajnie. Ale super. Nie żyjesz. Siema. Opsie i David Wolszyn? Wolszyk, G, G. Dobra. Śmierć. <laughs> Boże, co ja gadam ostatnio? No nie wiem. Umarłem w głupi sposób. O, to super, mogę zamienić na moją broń. Na moją rzadką skórkę. W sumie mogę pójść tu, bo tu jest mało uczęszczany pasek. Będę bezpieczny. W razie czego mam... Co to było? W sumie nie pamiętam. Jezu, jak my ich gnębimy, to jest mała głowa. Elo? Ja pierdzielę, ale jaja. Prawie go zabiłem. O, dostał, easy. Easy, klepę na mordę. Siema, ops. Lecimy, ciśniemy.
Dupa. Akurat mi się ammo skończyło, no. Gościu z nożownik. Kurde, niezły. No dobra, ale wygraliśmy, super. Na razie nie mam pomysłu, jak nadać tytuł. Więc wiecie. 3 misje w jednym odcinku, albo powrót do przeszłości? Może powrót do przeszłości będzie fajne. Jak mnie nie trafił. Dobra. 16 HP. Ja to wygram, mówię wam. Ja to wykieruję. Dobra, easy, wygraliśmy. No nie, serio? No trudno, ale wygrałem. Ciekawe, który jestem w rankingu. Trzeci, a no spoko, 14 na 10 to całkiem okej. Ile odcinek trwa? No! Znośnie, ale mógłby być oczywiście krótszy, nie? No to co? Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodoba, dawno go nie było. Ostatnio jak nagrywałem, miałem chyba mniej niż 20 subów. I to nagrywałem. O Jezu. Wolałem jak wtedy było, co dawało mi te punkciki. Zaraz wam pokażę, które. Tylko odbiorę wszystkie nagrody. Jakie odgłosy, ja pierdzie. Te tutaj żółte. Obok tych 100 niebieskich jest 13 tych żółtych, nie? To to mi dawało i mogłem sobie bronię losować. No, nie fajnie, że to zmienili. Trzeba teraz, nie wiem co, chyba kupić. No mniejsza. To serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Oczywiście zostawcie suba, łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Za suba się nie obrażę. Co jeszcze? Polecam kanał Norixona TV. Znajdziecie go w moich subskrybentach. No i co? W sumie to tyle. No, o, poczekam na 15 minut. I kurde. Siemanko!